Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Simsów. E, jak widzicie, ona nam tu śpi w dalszym ciągu. Pocałunek pod księżycem w pełni. Wielkie mi pod księżycem w pełni. Boże, Skip. Co zepsułeś, przyznaj się. Toaletę, oczywiście, że tak. Tak, ja, jak żeby inaczej, nie? Oczywiście trzeba zepsuć toaletę, bo inaczej się nie da. No nic, trudno. Damy sobie radę i z zepsutą toaletą. Zaraz ją naprawimy jakoś. Będzie spała do czwartej. W tym czasie możemy sobie poobserwować, co robi nasz drogi współlokator. Już wiemy, że jest maniakiem komputerowym i non-stop siedzi przy swoim laptopie. Wchodzi na czat i romansuje z innymi panienkami, tak. I ciągle chodzi z tym plecakiem. Boże kochany. Obłęd jakiś. Czemu my go nie możemy sobie tutaj do, do, dołączyć do rodziny? Ja nie wiem, nie rozumiem tego. Dobra, jest zauroczony. Trzeba kilka romantycznych rzeczy, tak? Powiedzieliście, żeby można było zaproponować stały związek. Tak więc my to zrobimy. Jej! Będzie fajnie! Boże, co za telefon o tej godzinie dzwoni. A, że brakowało jej na imprezie. O, jak mi przykro. Nie, podaj obiad. Spaghetti z sosem warzywnym. Typowe studenckie danie, proszę Państwa. Spaghetti z sosem warzywnym. Ona jest głodna, jak zwykle. Cóż tam ten. Kontakty towarzyskie. Boże, to jest straszne. Co za korona? Zastanawiam się w ogóle, co to jest za korona, no. Żelazo! Mm, niebieski topaz. Mm, coraz fajniejsze rzeczy nam się tu znajdują, słuchajcie. Naprawdę. <coughs> O Jezu, sorki. Że mnie w gardele zadrapało trochę. Zdarza się najlepszym. No nic, gotujemy spaghetti w takim razie. Ciekawe, jak to spaghetti będzie wyglądało koniec końców, już tak zrobione na amen. O, wygląda jak spaghetti. Po co ja się pytam, on robi takie rzeczy dziwne tutaj i tego i w ogóle. O, on wstał, zobaczcie. On wstał, dlatego...
Mm.
Czemu ja nie mogę romantycznego nic razem zrobić? Więcej.
<laughs> Zipqua.
Zapytaj, czy Sim się wyspał.
O jeez. To leć na te zajęcia. Co z tego, że śmierdzisz? Co z tego, że jesteś totalnie niewykąpana? Co z tego? Dawaj na zajęcia. W ogóle chciałam wam przypomnieć, słuchajcie, że my streamujemy Simsy i gramy na super odjechanej rodzinie i naprawdę warto wpaść. Także wypatrujcie wszystkich em, danych o live'ach.
Rafna Smidfo
I ten, no.
Tunewi Tazam Distro
Tak. Tak róbcie właśnie. Dobra, może...
Imbalek
Gdzie ona pójdzie? Jest jakiś wilkołak biegnie. A tu co się dzieje? No, brali udział w wykładzie?
Bene Zors Kinar.
Okej, weź udział w wykładzie.
Zenfo Regina Mod Ablugazini.
Oglądaj szkolenie. Dobra, oglądamy szkolenie, może czegoś się nauczymy. Także tak, streamujemy Simsy i w ogóle najbliższy live będzie live'em z Aiona, dlatego jeżeli jeszcze ktoś z nami nie gra, to bardzo zapraszam, bo będziemy grali w Aiona na live'ie. I link jest, pierwszy link w opisie to jest link do Aiona, także zapraszam. Po prostu. E, co tam? Oglądaj szkolenie z anatomii. Po kolei, u każdego trzeba, oni strasznie głodują. Czy ci studenci nic nie jedzą? No tak, to są studenci. Studenci z reguły głodują. Tak, pamiętajcie to. Studenci głodują po prostu. Najzwyczajniej w świecie.
Regina Mod
Tego też można posłuchać. Oglądaj szkolenie. Ta już nie szkoli. Ten też już nie szkoli. Aha, bo im się skończyły zajęcia. Dobra, to wracaj do domu w takim razie. Pouczysz się w domu ze swojej komórki przepięknej, cudownej i w ogóle. Tak właśnie. Leć do domu. Czemu oni nie mogą, nie wiem, jakimś autem, rowerem podjechać, tylko wszyscy biegają po tym kampusie jak szaleni.
Tiglon.
Czy on w ogóle sobie gdzieś poszedł? No nic, flirtuj. Yy, pochwal osobowość. Co tam jeszcze? Zalotny dowcip. O Jezu, ale mi się chciało.
Huh.
Ale mi się zechciało śmiać teraz.
Mm.
Nie, nie zechciało mi się śmiać.
Gnawa.
Um, zalotny dowcip. Yy, miłosny uścisk.
Yes,
Yy,
Bragna.
flirtuj.
Huh.
Mono Bono Learning.
Zawsze czytałam to jako filtruj, wiecie? Czy nie wiecie? Dobra, pocałunek z przechyłem.
Digra.
Mm. A gdzie jest zaproponuj stały związek?
Ka.
Gdzie jest więcej?
Ke.
Masaż.
Mm.
E K.
Romantyczny,
Aqua.
Mm.
nieśmiały pocałunek. Ej, gdzie tu się podziały te, podziała reszta interakcji?
Mm. Rig.
Ej! Szepcz do ucha.
Niyaka.
Jakieś dziwne rzeczy.
Uperfna? <laughs>
Huh.
Obściskuj się. O, jest więcej, słuchajcie, jest więcej. Zaproponuj stały związek, jest w końcu.
Weebna Tongo.
Oh.
No.
Ribness.
Jej tam ognisko z Risko.
Hey.
Mm-hmm.
Huh.
No.
Ebno Charla.
Tak. Ha!
Aw.
Ha! I co ona chce?
Mm.
Dać tej osobie prezent.
Glass.
Mm.
Okej, spoko, możemy jej dać prezent.
Mm.
Ale ja bym chciała jeszcze ten, żeby on się wprowadził do nas,
Mm-hmm.
Rex to Harkenpaw, Embala.
przyjazne. E, powiedz
Huh? <laughs>
Arbo Gleb.
historię, porozmawiaj, powspominaj dawne czasy, poproś o odpowiedzi,
Nurplevu.
Hmm.
rozmawiaj o zimnie, ucz się razem, uściskaj, zapytaj o dzień, daj
Addy Zombie.
Dweepazor.
podarunek.
Steve Abo.
Drzwi dajmy jej na pewno.
Ah.
Flakonik rozkoszy niech będzie.
Oh. Doopy ba.
Hmm.
Flakoniki dobre są.
Yipfu.
Oh, Shubwagi?
Uh-huh.
Oh,
Wena.
O, dostał prezent, jak słodziutko. Współlokatorzy, przyjazne. Narzeka, entuzjazmuj się komiksami, rozmawia o uniwersytecie.
Efti Polygag do Biowa, huh?
Ale to gdzieś powinno być taki ten.
With Mitz.
Trzymaj za ręce. Żeby on się
Ooh.
Weeb.
wprowadził, nie? Ja bym chciała, żeby on się wprowadził.
Gabola. Howda Hill. Vandia Bondaglar.
Specjalne?
Donka Duza.
Niespokojny sen? Nie.
Teague.
Yy, współlokatorzy?
Efti Doshti Pop.
Nie, to na pewno nie.
Hmm.
Enu Balawa.
Eb.
Przyjazne.
Jupsipto Makrimabop. Taguni.
Więcej. Rozmawiaj o, poproś o
Riggy Wib. Yoblarko.
Bourgeois?
odpowiedzi na egzamin, pogawędka. Nie, ale
Ba.
Ali Cordweb.
trzeba się pouczyć na egzamin.
Tapoon. Fun.
Huh.
Mm-hmm.
Właśnie, dobra, już dosyć tego. Niech ona się wyk-, o, dobra, niech tu wezwie, albo nie, niech tutaj się wykąpie. A tam niech wezwie majstra. To będzie chyba najlepszy pomysł. Majstra technika naprawczego, tak. O, dobrą, dobrej jakości przygotowała coś wreszcie. Chciałoby się rzec. Dopiero teraz ruszył w ogóle jej ten, no wiecie co.
Drano.
Okej, będzie za godzinę. Co, kto to jest? Paparazzi.
Oh.
Bonsa Quift Foxel.
Serio?
Hmm. Unga Blue.
No to jej chyba starczy na czwóreczkę, co?
Close it.
Co ona by chciała podróżować ze Skipem?
Gora, Wabib, Unga.
Nie, nie ma szans.
Fam Mos Nabu Gaze.
Nie, nie idziemy na żadną imprezę do Milesa.
Rin Kruz Kel.
Nie ma mowy nawet. Nawet o tym nie myśl. Ona się będzie uczyć? Nie, nie będzie się uczyć. Oczywiście, że się nie będzie uczyć.
Rushuba.
Yy, ma tu coś, z czego może się uczyć? Ma tu coś. Ucz się. Ucz się z tej książki. Jest. Ucz się ciężko. Niech będzie raz w życiu pilną studentką, co? Może jej się uda. <laughs> Dobra. Można już skorzystać z toalety. Wow. W sumie przytulne te domki mają, nie? Tak głupio trochę, że mieszkania nie można. Znaczy można w sumie wynająć, ale... No ale... Dobra, o. I sama sobie wpadła nawet na pomysł, że może iść do toalety, wyobraźcie sobie. To jest niesamowite. Boże! Musisz skorzystać z toalety. Nigdy nie zapomnij żaru płomieni, ale mamy ten, no, mamy. Gaś te płomienie, bo nim straż pożarna przyjedzie, to... Myśmy tylko zaraz tu nie mieli katastrofy. Oczywiście, świetnie. Dostaliśmy odszko- Dostaliśmy odszkodowanie. No dawaj do tej toalety, bo się zsikasz zaraz. Jezu. Dobra, to ucz się dalej. Ucz się? Ucz się, ucz się, ucz się. Gdzie jest, no, gdzie jest ta książka? Tu. No, zawsze zapominam. Ucz się z tej książki. Ucz się z tej książki. Ucz się z tej książki. Tralalalala. Tak. Aha, zrezygnował z robienia, um, zrobienia czegoś na ciepło na rzecz surówki, której na pewno nie, przez którą na pewno nie podpali um, chałupy. I potem śpi. Niech zje i pójdzie spać. Już więcej się nie nauczy, a może się wyśpi przy okazji. Nie będzie odbierać telefonów. Nie ma. Zabronione. Będzie wracała do domu po tym semestrze? Chyba tak, bo ja jej tydzień wybrałam tylko. No, to przynajmniej będzie git.
Mm. Bashino.
Czemu on do niej gada? Gada przez sen.
Mm. Mm.
Jezu. Ale oni się wiercą. Matko Boska.
Masakro. Jakie wierci pięty. O, ta już będzie spała do szóstej. To nie jest pełny wypoczynek, nie? Nie za bardzo wiem, co mam z nią teraz zrobić. Może się wykąpię. A jak się wykąpię, to się jeszcze trochę pouczy. Tak zrobię. Niech się pouczy. Tak właśnie. O Jezu, bo co? Bo zimny prysznic, tak? O matko. A to w ogóle nie jest prawda, że przez tani prysznic nagle robi się ten. Dobra, jeszcze się pouczy przed egzaminem, chociaż tyle. Tak. On pewnie sobie zrobił te ściągi. Yy, przygotowuje. Trzy godziny dopiero, Jezus. Co ona ma zrobić? To niech skorzysta z toalety. Użyj i może zjedz śniadanie naleśniki, bo zdąży sobie akurat zrobić naleśniki i będzie musiała iść na egzamin. Chyba. Chyba zdąży. Jest taka, że nie ma szansy, że zdąży. Dobra. No nie, to dawaj. Szukuj na egzamin. Staraj się ciężko na... O tak, na egzaminie trzeba się ciężko starać. Dobra, lecimy na egzamin. Pyk, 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 pyk. Lecimy. Coś ona się bardzo niepewnie czuje, nie? Ma taką minę, oj, nie tęgą ma minę. O, patrzcie. To jest egzamin, co? Czy nie? No tak, to powinien być egzamin. I na egzaminie rośnie i ten... Hmm. Ukrywał się wśród książki i teraz znajduje się... Gnom absolwent, o Jezus. Co to jest gnom absolwent? To jest gnom absolwent. Ale ktoś tam się drze na tej uczelni? O matko. Zadała bez trudu egzamin dzielenia przez zero. Ona już jest mega zestresowana.
Wagno!
Yy, ale dobra, to jest co to jest? Piątek. Piątek ma tylko jedne zero. No i dobra. No i git. Skoro zdała bez trudu,
B.
to wróć do domu może, co? Zjesz sobie przy okazji. O, będzie git. Nie grasz z nimi w gry wideo, Boże. Od kiedy z kujonami trzeba grać w gry wideo? Chyba trzeba się z nimi uczyć, a nie grać w gry wideo. Jaki nonsens. Gotuj dalej, dobra. Pyknie nam wszystko. I co? Będziemy kończyć, nie? Powoli chyba już.
Błagam, weź tego psa.
Co?
Weź tego psa spod kąta.
Buffy, idź stąd. Buffy! Buffy!
No, już nie ma psa pod kąpem.
Jest.
Nie ma, no. Już nie było. Wypad. Może psie... Daj, sprawiaj wrażenie, że jesteś chociaż trochę inteligentny, proszę cię. Buffy do kosza. <laughs> Nie, mój pies nie jest inteligentny. Idź mi stąd. On się kota boi, weź go.
To jest do twarzy?
Nie, tam jest, mamy w skrzynce takiej przezroczystej z białą nakrętką różowy krem. Tak. Weź tego psa, bo mi zaraz wejdzie pod komputer.
Buffy, do kosza już. Boże. Ty troszkę zostaw psa.
No, tak, muszę jedną nogą trzymać psa na odległość. Dobra, a skoro nasz sim już em, sobie poszedł spać, to my skończymy odcinek. I przypominam wam, że streamujemy Simsy na żywo, tak, na kanale Hitbox, a prawdopodobnie jutro będzie live Zajona, albo pojutrze będzie live Zajona i możecie do nas dołączyć, bo w opisie jest link do rejestracji. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!